Zobaczyłam siebie. Alleluja. Dobry wieczór, drodzy Państwo. Bardzo serdecznie witam wszystkich. Nazywam się Ayla i będę prowadzić dzisiejszy wieczór wróżb dla Państwa przez godzinę, czyli od 20 do 21 mamy wieczór wróżb wpisany w grafik. Od razu na początku serdecznie i uprzejmie wszystkich Państwa uprzedzam, że ja SMS-y przysyłane przez Państwa na wieczory wróżb robię tylko i wyłącznie na wieczorach wróżb, więc jeśli jakiś SMS nie doczeka się w trakcie audycji tego programu odpowiedzi, na zawsze jest brany pod uwagę w pierwszej kolejności następnym wieczorem wróżb, czyli ja prowadzę wieczory wróżb w pierwszą i ostatnią niedzielę miesiąca. Jeśli ktoś nie dostał na przykład na ostatnim wieczorze wróżb odpowiedzi, a widzę, że jest tutaj 5 takich SMS-ów, będą one teraz w pierwszej kolejności wzięte. Drodzy Państwo, nie mam możliwości płynnego korygowania tutaj SMS-ów i spływów, więc po prostu proszę mieć to na uwadze, kiedy wieczór ma się już do końca, a ja mam dużo SMS-ów, że jeśli go wyślecie na przykład o godzinie 20:55, że mogę nie zdążyć w tym programie odpowiedzieć. Długo się nagadałam, dlatego żeby potem nie było niejasności, czyli Państwa proszę, byście zapamiętali, że Ayla, czyli ja, prowadzi wieczory wróżb w niedzielę, pierwszą i ostatnią miesiąca.